Cześć, siemanko, witam was w nowym odcinku na moim kanale, a dzisiaj taka mała przerwa od serii najlepszych albumów każdego roku, ponieważ postanowiłem zrobić recenzję najnowszego albumu Eminema. Zapraszam do oglądania. Eminem, jak już wszyscy raczej wiedzą, to amerykański raper oraz pisarz tekstów. Swoją popularność zdobył na przełomie lat dziewięćdziesiątych oraz dwutysięcznych, wydając wtedy swoją najlepszą muzykę, między innymi Slim Shady L P, Marshall Mathers L P oraz The Eminem Show. I właśnie dzięki tym płytom i singlom takimi jak Stan, Lose Yourself oraz The Real Slim Shady, Eminem stał się najlepiej sprzedającym się raperem przez bardzo długi czas i zapewnił sobie w tamtych latach dosyć silną pozycję pośród raperów. Jednak na przestrzeni następnych lat jego kariera zaliczała wzloty, między innymi dzięki płytom takim jak Recovery czy The Marshall Mathers L P dwa oraz mocne upadki przez takie płyty jak Kamikaze czy Revival, którą na spokojnie można uznać jako jedną z gorszych płyt w historii hip-hopu. Niestety przez ostatnie dziesięć lat Eminem raczej nie wydał projektu na specjalnie wysokim poziomie, a pod koniec maja tego roku wypuścił pierwszy singiel zapowiadający płytę The Death of Slim Shady. Piosenka mimo dużych liczb nie była zbyt dobra i została mocno skrytykowana przez ludzi, którzy zorientowali się, że jego lata świetności minęły już raczej na dobre. Mimo to niedługo później na światło dzienne wypuścił Toby, które na pewno było już dużo lepsze i miało swój urok, co na pewno zrobiło większą nadzieję ludziom ku temu, iż najnowszy album nie będzie wcale taki zły i może Eminem przedstawi na nim nam coś ciekawego. I tak już przechodzimy do samej płyty, która zaczyna się w miarę dobrze, czyli do intra, które mocno zaciekawia słuchacza do tego, co usłyszymy na tej płycie. Jest bardzo energiczne, technicznie dobre, natomiast pada tutaj kilka bardzo ciekawych wersów. Eminem z racji, iż posiadał dużo słabych płyt w swojej dyskografii, mocno krytykowanych przez ludzi, próbuje obronić to w taki sposób, iż każdy, kto źle wypowiada się o jego muzyce, jest hejterem i prześmiewczo naśladuje ich bezsensowne komentarze, mówiąc, że najnowszy album Kendricka był nudny, tak samo jak Lil Wayne oraz Kanye West, a on jest w ogóle najgorszy wśród nich. I tutaj na pewno z Eminemem się zgadzam, iż te komentarze na temat mister Morale and the Big Steppers oraz najnowszych płyt Lil Wayne'a i Kanye Westa nie pokrywają się z rzeczywistością, ale fakt, że Eminem jest najgorszy z nich, jest akurat prawdą, plus to, że ludzie mylą się co do najnowszych albumów tamtych artystów, nie znaczy, że mylą się do tego, że Eminem jest od kilku lat już naprawdę słaby. Mówi też, że jeżeli nie lubisz jego płyt, to też nie spodobałoby ci się forty-six Chambers od Wu-Tang Clan, co jest oczywiście bezsensownym porównaniem, ale ogólnie nie licząc tego, to jest to naprawdę dobre intro. Niestety dalej przechodzimy do Habits, które jest po prostu okropną piosenką. Eminem brzmi tutaj jak sfrustrowany dzieciak, który po prostu nie ma innych problemów w życiu niż to, że ktoś używa innych zaimków, to, że ktoś ubiera się tak jak chce, a nie według jakichś jego wyznaczonych standardów, jak powinien ubierać się mężczyzna, a jak powinna ubierać się kobieta. Jest zły na to, że już nie może poobrażać sobie homoseksualistów i że młodzi ludzie dążą do tego, żeby być dla siebie mili, bez względu na to, jakie druga osoba ma poglądy. Na koniec w większości wersów dodając coś w stylu tylko nie skancelujcie mnie, wrażliwi ludzie, hehe. W momencie, kiedy ludzie nie chcą kancelować Eminema za to, co mówi, nie chcą w ogóle go kancelować, ponieważ takie coś i tak nie istnieje i nie da się tego zrobić, ludzie po prostu jednoznacznie przyznają, iż jego muzyka od wielu, wielu lat jest naprawdę na słabym poziomie. I oczywiście nie chcę tutaj podczas recenzji albumu wplątywać się w polityczne poglądy tego człowieka. I już nawet nie chodzi o to, co tutaj Eminem śpiewa, ale to, jak żenująco to wszystko brzmi i w jaki sposób Eminem te wersy ubiera i jak tragiczne jest to muzycznie. Ponieważ piosenka trwa niecałe pięć minut, a ja miałem wrażenie, że trwa wieczność i chciałem, żeby już się jak najszybciej skończyła. I w końcu się skończyła, ale przerywnik, który dostajemy po niej, jest chyba jeszcze bardziej żenujący. Kontynuuje ten sam temat, obraża po prostu różne grupy ludzi, żeby pokazać, jak on to jednak wszystko może. Na końcu jeszcze dodając you gotta cancel me, yeah? Gen Z me, bruh.
Gen Z's trying to cancel Eminem? Honey, that's cute.
Co jest chyba najbardziej żenującym wersem, który słyszałem w tym roku, a przypominam, że w tym roku dostaliśmy płytę Genre Sad Boy od M G K'a i Trippie'ego Reda. I po tym intrze atakuje nas piosenka Brand New Dance, na której beat jest po prostu okropny. Eminem próbuje wykorzystać schemat, który wykorzystywał dwadzieścia lat temu, czyli kontrowersyjnego Slim Shady'ego, ale on po prostu już nie działa. Znudził się, a tekstowo jest po prostu kilka razy gorszy niż wtedy. Dodatkowo flow tutaj również jest fatalne. Tak samo jak w piosence Evil, która na pewno jest o wiele lepsza niż te poprzednie piosenki, ale cały czas uważam, że brzmieniowo jakoś specjalnie się nie wyróżnia. Tekstowo też niczym specjalnie mnie nie porwało i na szczęście dalej przechodzimy do piosenki Lucifer, która dotychczas jest chyba najlepsza, a to na pewno między innymi za sprawą bitu, który jest o wiele ciekawszy niż w poprzednich utworach, ze względu na w końcu zmienienie tego już nużącego tematu, ale też flow tam, w jakim Eminem śpiewa, jest już o wiele lepsze. Tekstowo też daje nam ciekawe, czasami nawet zabawne teksty, ale nie w żenujący sposób jak wcześniej. Antichrist już taką zależnością pochwalić się nie może i wraca poziomem do tego z początku płyty. Zresztą pierwszy wers brzmi tak. Gen Z, here they come now, about to unload roads, pronouns, got me like wow now. Cóż za odmienny temat w porównaniu do pozostałych. Ale odchodząc od tematu tekstów, to znowu tutaj wraca nudne brzmienie, a rymy są tutaj według mnie tak banalne, jakby Eminem po prostu brał pierwsze lepsze słowa, żeby się tylko rymowały. Na szczęście potem przechodzimy do Fuel, które na spokojnie jest najlepszą płytą na całym albumie i raczej wszyscy dobrze wiemy, czym to jest spowodowane, a mianowicie gościnnym występem J I D, który niewątpliwie skradł tutaj całe show i jego zwrotka była świetna, natomiast jego obecność również dobrze wpłynęła na zwrotkę Eminema, która niewątpliwie jest jedną z jego lepszych na tej całej płycie. Flow J I D to jest po prostu nie z tej ziemi, idealnie wpasował się w beat, który też jest naprawdę bardzo dobry. Road Rage jest piosenką krytykującą body positivity, używanego przez osoby otyłe w wymówce przed zrzuceniem wagi. I powtarzam, nie będę się wgłębiał, czy ma tutaj rację, czy nie, bo chodzi tutaj o jakość muzyczną, w której to przekazał, a brzmi to znowu często naprawdę żenująco, jak sfrustrowany stary człowiek, który nie ma żadnych innych problemów w życiu i musi na cokolwiek ponarzekać. Poza tym muzycznie znowu zjeżdżamy na dno, a ostatnie trzydzieści sekund po beat switchu to chyba najgorsza część tej płyty, a naprawdę o to niełatwo. Następnie przechodzimy do pierwszego singla z tej płyty, czyli Houdini. Jest to mimo wszystko cały czas jeden z gorszych utworów na tej płycie i na pewno przed tą płytą był to kandydat do listy, który będę robił pod koniec roku o najgorszych utworach w dwa tysiące dwudziestym czwartym, ale na tej płycie również są inni kandydaci, więc jeszcze pomyślę, które z nich dam. Opisując ją jednym zdaniem, brzmi ona jak pierwsza piosenka Post Malona, czyli Why Don't You Love Me. Ogólnie piosenka brzmi po prostu przykro, jakby Eminem szukał kontrowersji na siłę, poprzez homofobiczne teksty, żeby znowu być na ustach wszystkich i mieć duże liczby. I nie da się ukryć, że to jak najbardziej mu się udało, tylko szkoda, że jest to spowodowane akurat tym, a nie wysokim poziomem, który prezentował na przełomie wieków. Guilty Conscience dwa jest moim zdaniem serio spoko piosenką, szczególnie jej druga część. Fajny pomysł kłótni między Slim Shadym a Eminemem, fajne, ciekawe wersy. I tutaj widzimy, jak ta płyta serio mogła być dobra i mogła wypalić. Eminem miał na nią jakiś ciekawy pomysł i koncept, ale nie ma już wystarczająco umiejętności muzycznych, żeby to wszystko po prostu dobrze brzmiało. Plus zrobił ją po prostu niesamowicie monotematyczną tekstowo. Praktycznie każda piosenka to po prostu narzekanie niby Slim Shady'ego na to, w jakim kierunku poszedł teraz świat, ale to też w końcu może się znudzić. Następnie dostajemy całkiem dobry feat od Ez Mila, ale za to przeciętną zwrotkę od Eminema. Ogólnie cała piosenka nie jest zła, ale też niczym specjalnie się nie wyróżnia. Temporary to taka słodka piosenka skierowana do córki Eminema, aczkolwiek brzmieniowo według mnie nie jest też niczym specjalnym, nie jest ani jakaś zła, ani dobra, czego nie mogę powiedzieć o Bad One z niesamowicie nudnym refrenem, tak samo jak i zwrotkami posiadającymi flow bez żadnego pomysłu. I nareszcie przechodzimy do jednej z niewielu naprawdę dobrych piosenek na tej płycie, czyli Toby, która znowu trafia się być akurat z kimś na ficie. Mimo to zwrotka Eminema była tutaj też naprawdę bardzo dobra. Mocny, długo rozwijający się beat, świetny flow, przemyślane wersy od początku do końca, po prostu solidny utwór. Zakończenie albumu też jest całkiem nie najgorsze. Trochę moim zdaniem nie pasuje do reszty płyty i brzmi naprawdę bardzo randomowo usłyszeć tam taki styl, ale no okej. Podsumowując, troszkę zawiodłem się na tym albumie po tym, co usłyszałem na Toby oraz w intrze, ponieważ naprawdę lubię twórczość Eminema z początku kariery i naprawdę liczyłem, że zaprezentuje nam coś bardziej jakościowego niż to, co wypuszczał przez ostatnie dziesięć lat. I widziałem dużo osób w internecie, które broniło ten projekt, tym, że miał taki koncept i że to Slim Shady narzeka na to, co się dzieje aktualnie z światem, a Eminem próbuje go unicestwić. I ja dobrze o tym wiem, ale koncept nie zmienia tutaj faktu, iż na płaszczyźnie muzycznej i tekstowej ten album przez większość czasu leży naprawdę na dnie. Eminem jest doskonałym przykładem artysty, który nie wie, kiedy ze sceny zejść i powoli widzę, jak ludzie przestają już go brać na poważnie jako kandydata do jednego z najlepszych raperów. Jeżeli ktoś w latach dwutysięcznych poszedłby do sklepu i poprosił o płytę Eminema i dostałby akurat tą i usłyszał piosenki takie jak Houdini, Habit czy Road Rage, pomyślałby, że dostał jakąś słabą płytę kogoś parodiującego Eminema. Bo tak właśnie on brzmi na tej płycie, jak parodia samego siebie sprzed dwudziestu lat. I na ten moment posiada więcej fatalnych albo słabych albumów niż te, które można uznawać jako jedne z lepszych w historii hip-hopu. Mimo to były tutaj z cztery piosenki, które uważam za nawet dobre, więc no nie jest to totalna porażka i tragedia. Ale na pomijając skity piętnaście utworów i ponadgodzinną płytę, to nie wystarczy i nie mogę temu dać więcej niż trzy przecinek dwadzieścia pięć na dziesięć. Na dziś to było już na tyle. Możliwe, że to będzie mój najbardziej krytykowany i hejtowany film dotychczas, ponieważ wiadomo, że Eminem ma dosyć duży fanbase, ale mam nadzieję, że większość chociaż zrozumie, że jest to tylko moja opinia. Napiszcie w komentarzach, jak wam się podobał ten album, czy jednak uważacie, że był on dobry, napiszcie dlaczego, a na ten moment ja się z wami żegnam i cześć.
Listen, little kitties, let me make this quite clear. This man was around even before you were here. So what, you're all mad because the man was a lyricist while all your rappers are a mumbling gibberish? No, go ahead and shut your mouth. Better yet, go and sit your ass in time out, because boy was running laps even before you could walk. Hell, boy was spitting bars even before you could talk.